Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Misja jest taka, że jedziemy z Miszą na jednym motorku. Dobra, chcesz jechać, pojedziesz z nami, bo jeszcze pojedziemy na bazę, to ciebie też zabierzemy. No, yy, się wybiegasz trochę. Yy, no to Lejla, pojedziesz z panem, tak, pojedziesz, no. Stefan, zostajesz. I musimy motor odebrać, a przy okazji bazę odwiedzimy, no. Tyle. To tak dwie, dwie rzeczy. Słuchajcie, jedziemy w trójkę, bo Lejlę też zabrałem. Nie będzie to wygodne, ale psy trzeba też zabierać. Dobra, dojechaliśmy do warsztatu. Ja muszę tu Lejlę schwycić, bo tu też chyba jakiś pies jest. I on też jeździ na motorach. O, tam stoi.
A rzeczywiście, no, ten to jest pierdolec.
Lejla, chodź tu! Dobra, zrobione. Tu sam są te części, gdzieś mi pokazywał, które wymieniał. Filtry, jakieś tryby i tak dalej. Gdzieś to tam leży, nieważne. osiemdziesiąt dolka, no ale osiemdziesiąt dolka i będzie wszystko, kurde, hulać, tak jak trzeba. O, już wam pokazuję, tu widzicie? To są moje części, które zostały wymienione. O, jeszcze benzynkę dokupię. Wiecie co, demontujemy jeszcze taką blokadę stacyjki, którą tak naprawdę każdy złodziej otwiera w dziesięć sekund, pięć sekund, a ona mi się czasem blokuje i nie mogę później kluczyka. Tego mogę zdemontować to całkowicie.
Dobra, Tomasz.
Słuchajcie, jeszcze wymieniłem obydwa lusterka, bo no po prostu chwiały się na wietrze, już tak były, a jak dokręcił śrubę, wyregulował, to tam pęka wszystko, stare plastiki były, no a lusterka ważne, także jeszcze lusterka wymieniłem. Także to wszystko teraz już jest tutaj zrobione jak trzeba, więcej nie trzeba i motor idzie na wypożyczenie. Trzeba było po prostu zapłacić trochę więcej niż w tych tanich warsztatach, ale tutaj widzicie, robią naprawdę, robią, działają. Nawet Lejla to potwierdza, co? No. Mają wszystko, części, oleje, paru pracowników, kilku. Jedziemy na bazę. Kurde, jaka dziwna miejscówka.
Dobra, ja na mapę spojrzę.
Zgubiłeś się?
Tak, ja tam, no, no tak, zgubiłem się.
To ja dzwonię do Tomasza, bo nie wiem, czy nie będę się na siebie pójść za jakiś czas, wiesz?
Poczekaj, już wiem.
Tomasz.
Chodź. Lejla. Lejla. No chodź. No chodź. No chodź. Chodź tu. Prawo. Prawo, prawo. Prawo.
Dobra, słuchajcie. No, poczekaj, bo ja tutaj jeszcze dogrywkę robię. Wchodzimy na bazę. Zobaczcie, jakie auta. Stare jeepy. Gazik. W międzyczasie dojechałem do knajpy Barszcz. Misza to już pojechał gdzieś dalej. No znacie, ukraińsko-rosyjski barszcz. No, menu się, no mają takie menu w różnych językach. Polskie gdzieś zaginęło. Masz lodu, Lejla. Masz wodę z lodem.
Вчора було.
Mnoga. Wszystko poszło. No, z lodem to dobre. A ja dla siebie zamówiłem barszcz. Barszcz. Ukraiński, bo Ukrainka gotuje. Lejla dostaje jeszcze słoninę z, z, na, na skwarki.
Не хоче. Балована.
Lejla wodę, a ja kolę sobie imperialistyczną po barszczu. No, taki barszczyk prawilny. Jeszcze śmietana, jeszcze ma dojść do tego coś. Kumpel przyszedł do Lejli. To już się znają. A ja dostałem jeszcze takie coś. Zjedzone, czas wracać do domu, do bazy. A, jedziemy, chodź. Kolega, pożegnaj się ładnie. Po barszczu wracam na bazę. Jakaś rządowa kolumna będzie jechać. Nie puszczają. Hej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie skocz.
No i wszystkich nas, widzicie, przekierowali. Zamiast jechać w stronę chaty. Dobra, ja sobie tędy pojadę. Hello. Ty, tak się. Czekaj, pan ci pozwoli. A ja wróciłem na bazę. A Srejdę widzę, co jeszcze...
I take your clothes.
I see, moją koszulkę ubrała.
Yeah, don't go.
A to chyba Misza powiesił.
Yeah, yeah, yeah. Uh,
Dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dajcie łapkę w górę. Cześć.
Cześć.